Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom headshot, klimatyczną, niewiadomą, w kąpieli żółtą, kaczką gumową. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games, moi drodzy, Get Even. Zapraszam serdecznie na kontynuację wczorajszych, jak najbardziej pozytywnych wrażeń związanych z tą intrygującą, psychodeliczną grą
Calm, Mr. Black.
o bardzo ciekawej strukturze.
That's all I ask. Your current confusion is a byproduct of your
Treatment.
Okej.
Very unfortunate, but I assure you, you are in safe hands. If it helps you focus, you may call me
Red.
You gassed me. There was something before. Another place.
That's why you're here, Mr. Black.
But now is not the time.
Time for questions.
Dobra, też mi się tak wydaje. Dobra. Się zapisało w takim troszeczkę dziwnym momencie, bo tu już byłem.
Wait. Wait. My gun.
Consider it secure.
Ale okej, już za tymi drzwiami już zaczynamy zabawę.
A token of...
Okej. Moi drodzy.
How can I trust you when you knock me out and put this thing on my head?
To explain, your memory was damaged in the explosion, leaving two questions that you came to us to answer.
Przypominam, że sterujemy alkoholikiem, który został wmontowany
Why were you there?
w do końca nie wiadomo co.
And who was the girl?
I know why I was there. To save the girl.
Then we are making progress.
Please.
Proceed.
Proceed with what? Hello?
Jedziesz, jedziesz. Nie zadawaj głupich pytań. Dobra. Jesteśmy. Okej, to bym sobie chętnie przeczytał. Dobra, to akurat nie na nasz temat. Dobra. Dobra. Ważne, że mamy pistolet. Chociaż ja bym sobie tutaj na pewno troszeczkę, mimo wszystko, jasność ustawił. Ciut lepszą. No właśnie, jakiś dramat. Dobra, okej. No, dobra, o niebo lepiej. Oż ty w życiu. Tak kończą entuzjaści, sympatycy wirtualnej rzeczywistości. Na chuj mi życie, na chuj mi okno na świat, jak mogę założyć te gogle.
Bulimiczki też na przykład bardzo lubią. Szczególnie gdy cierpią na zawroty głowy.
You think you've got me figured out? You.
Jedna partyjka w byle co żygają dalej niż widzą. Okej.
Hey. Hey, friend, over here. You got out. How did you get out? You can't leave me here.
Just hang on. What's going on here? Where are we?
Please, you've got to help me. The switch there, it opens this door. You have to help me.
Przyszłość VR-u. No kurde. Sorry, Kent! Dobra, tu wziąłem pistolet. Tu byłem monitorowany, z tego wynika.
Come back! You have to help me!
Sorry, Kent! Woo! Okej. Okay. Możecie spokojnie zatrzymać i poczytać.
Very good, Mr. Black. We must be as efficient as possible.
Okej. Ale ja mu nie wiem, jak pomóc. Halo. Dlaczego? Ło! Ło! O kurde. Myślicie, że to ten sam, co wcześniej?
Although your memory has been affected, your twitch response remains intact.
To niewykluczone.
Pure muscle memory. Fascinating.
Trochę tak.
What is this? Place is filled with runaways, criminals, ex-military. Who the fuck am I? And why the fuck am I armed?
Zarąbiście.
I understand your curiosity, but there will be time for questions later, Mr. Black. Please, proceed.
A może faktycznie potem wszystko okaże się, że to wirtualna rzeczywistość. Że byłem po prostu testerem Oculusa wersji V13. Tak jak wszyscy jesteśmy beta testerami Windowsa.
Fourth birthday? No, no, never third, never. No, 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 no! What did you do? Why doesn't it work? Where are they? You've taken away all the cake and presents! It'll be So upset, you monster! Monster!
What did you do, Mr. Black? Understand, your actions here will have
Consequences. You must take responsibility.
Póki mam odpowiednią ilość amunicji, nie widzę żadnego problemu.
It's all part of the treatment.
Sorry, what?
You damaged that circuit while toying with the fuse box earlier. Cause and effect, Mr. Black. That's why you're here. Action, reaction.
Past and present.
Please proceed.
Dobre.
Proceed.
Slow down, Mr. Black.
Prosi!
Neither of us
Are going anywhere, and I'm not quite prepared for our first little trip.
O kurde.
It will take time for the Pandora unit to fully...
Takie lody.
fully sync with your memories, so no rush.
Enjoy your stay here. We want you to relax.
Co my tu mamy? O, myślę, że spokojnie bym się z nim zaprzyjaźnił. Dobra, chyba plan obiektu. Uuu. O, to jest to, z czego korzystaliśmy w pierwszym odcinku. Mega fajny patent. Dobra. Dobra.
Ah.
The Pandora is reacting.
Keep your eyes locked and focused.
Czyli te podświetlone jakieś ilustracje albo dokumenty. No właśnie, co? Przywołują wspomnienia?
Very good.
Mieszają w mózgu?
Just relax and allow that image to take you back there. You may feel a little disorientated at first.
But you will be perfect.
Perfectly safe. The building in the photo is the headquarters for Advanced Defense.
Strategy, or ADS.
They are, or should I say were, the UK's...
UK's leading weapons manufacturer.
They were developing a weapon known as the corner gun, which apparently you remember.
No dobra. Wow! Odzyskałem.
What the fuck just happened? Is this real?
The answer is slightly more complex than the question, I'm afraid, Mr. Black. It's real enough.
For now,
Just relax and explore.
Okay.
Just relax and explore. Każdy miłośnik soczystych RPGów
Steal the prototype. The corner gun.
Highly likely. We believe someone hired you.
kocha takie teksty.
Text message says Robert.
Probably Robert Ramsey.
worked for a rival company.
FDG.
So one company hired me to steal from another.
Don't worry about piecing it all together, Mr. Black.
Just relax and...
And relax and explore, yeah, I got it.
<laughs> Just relax and explore. 10 minut jeszcze nie mamy, kurde, na licznika już mam tytuł i opis. Zły VR, just relax and explore. No dobra.
HW Wstępniak, rok 2032. <laughs> Coś tu nie gra. <laughs> Okej. Dobra. Mamy wklepać kod. Tego kodu oczywiście nie mamy. Musimy go zdobyć. Coś mi się wydaje, że tutaj przyda nam się serdeczny ultrafiolet. No, zaraz, zaraz sprawdzimy. Tematy pewnie będą rozpisane na ścianach. Przynajmniej ja bym to tak zaaranżował. Albo i nie. Tu jest dużo cyferek. 2030260602002706. Spoko. Easy! Chyba nie. Dobra. Tu nie ugramy. Tu też nie ugramy. Tu jest to przejście zza krat. No tu są jakieś napisy na tych ścianach. O. Dobra. Tu jeszcze nie byłem. Tu by się bardziej w sumie latarka przydała. Rurowy labirynt. Jakaś niepozorna skrzyneczka. Dobra, sprawdźmy te drzwi. Nie ma klamek. To jest miejsce bez klamek. Ja tam kiedyś trafię, wiem. O, F2 tak szybciutko w sumie.
What the fuck is that?
It's quite simple. We
Programmed in a simulated projection of your real-life scanner. It will help you make sense of any inconsistencies in your synaptic
recall. Your memories.
Okej. Skoro tak mówicie. Dobra. Fajnie, że w sumie stosunkowo dynamicznie można się przerzucać między tymi opcjami, narzędziami.
An opportunity to engage your mind at last.
Last. Not just shoot your
Way out of a problem. Careful. Those pipes will burn if you get too close.
Burn? I thought this was just a memory.
It is, but your brain
will give you the sensation
of being burned. What affects the mind
O.
affects the body.
Dobra, dwie są ciepłe.
This is crazy.
Jedna jest zimniejsza. No z tym nic na razie nie zrobimy. No dobra, spróbujmy wyczaić prawidłową kolejność. Tu jest jeszcze jakaś. O kurde. No nie, spróbujmy. Rozumiem, że generalnie chodzi o... Nie. Dobra, to zróbmy to inaczej. O! Chyba się... No właśnie, co udało? A, proszę bardzo. I teraz mogę sobie spokojnie przejść.
See, you're more than capable
Of figuring it all out.
Oby nie były cięższe. Bo z cięższych elementów to lubię w pełni załadowanego CKM-a. Hashtag typowy ROJSON. <laughs> Ktoś na grupę wrzucił tam screenshota z Paint That Town Red z Izakiem. I tam mój cytat. Hashtag typowy ROJSON. Szkoda, że nie można rzucać trupami. <laughs> Dobra, no tutaj, no nie ma innej opcji.
What's going on? Something feels off.
Yes, you may be experiencing
A ja gram!
of a slight temporal anomaly. You're remembering events in the wrong order. It's just your mind trying to make sense of it all. Perfectly normal.
Halo? Ktoś tu niepokojąco dyszy i nie jestem to ja! Halo? Co to za lup? Jestem w lupie! I to w ciężkiej lupie! Dobrze, jakaś skrzynka się pokazuje, a nie jakaś morda straszna zakazana, elo. Ło.
Was this all your fault? This all your fault?
You remember how to use the weapon?
Not really.
Why don't you approach the firing line?
A to bardzo chętnie. Okej.
all coming back to you.
You, I see.
Kind of.
It will soon enough.
How much did you know?
How much did you know? How much did you
Ej, strasznie fajne to jest. Jeszcze w sytuacji, gdy jest to... Wow! Jeszcze w sytuacji, gdzie jest to zintegrowane właśnie z moim urządzeniem, to w ogóle wypasior. Hi.
Crouch and move forward to continue.
Okej. A. O kurde! Dobra, wiem, o co chodzi. Okej. No nieźle. <laughs> Dobra.
Was it really you who started all this? Really you who started all this? Was it really you who started all this?
No i okej. Przechodzimy dalej.
How much were you responsible for? How much were you responsible for?
Alt. Mhm.
Were you responsible?
No dobra. O nie, znów.
I'm back in the ADS building.
Technically, you're not even there, Mr. Black.
No hej.
No way I
No ale... Wiem, że gdzieś tu jesteś. Dobra. Dobra, leży. Klementynko.
Dobra, sprawdźmy.
Black.
A, ty cwaniaku.
Stop acting like you're in a damn video game. The simulation may corrupt, destroying both itself and you in the process.
Both itself and you in the
Now, continue.
Zabicie wszystkich to też zawsze jakieś zakończenie. Pamiętamy serdeczny Until Dawn. <laughs> Slow. Okej. Dobra, myślę, że ze strzelaniem poradziłem sobie całkiem okej.
I don't understand how this works. Everyone seems off somehow. But it feels so real.
So do dreams, Mr. Black, until you wake up. That's the best way I can explain it.
But Pandora is still not fully capable.
Capable of simulating human behavior. I would advise against creating too much disturbance.
Every time you kill.
Kill someone, you rewrite the memory, which may cause distortion.
Czyli mam nie zabijać? No. Okej. Mapa. No dobra. Tu jest spokój. No właśnie. Nic nie widziałeś. Wszystko pod kontrolą. Pytanie tylko, gdzie mam się udać w tym wszystkim? Dobra, tu znów jest ten wesoły kod. Matuniu, jak jestem słaby w tego typu elementy. To jest poezja. Ja bym tu ich wszystkich rozstrzelał easy, nie? No i leżysz. Chociaż on mi specjalnie tego nie polecał. No, zejdziesz z tego! Gdzie jest ten lift? Dobra. Nie. O kurde. Niedobrze. No i jest hedzik. Co znajdziemy tutaj? Trudno powiedzieć.
Okej. No nie. Schody mogą pomóc. Tu nie. Cisza. Wow! No. I mamy to. No tu próbowałem się dostać i nie. A teoretycznie było to najsilniej bronione miejsce. No chyba, że właśnie tutaj do góry. Tu nie ma nic ciekawego. Kible. O matuniu. Zresztą dlaczego zawsze <laughs> sprawdzasz kible? Dobrze wiesz, że tam nie ma nigdy nic dobrego. W odniesieniu do tego typu gier. No dobra, tu faktycznie tego nie przeskoczę. To jest szansa na dobry armor. Dlaczego go nie mogę mieć? Dobra. A zatem winda. I randomowe pięterko 12. Dobra.
Above you are the research labs. I believe that's where you need to go.
To go. A warning.
You may come across Roger Howard, the CEO.
He was personally overseeing the development of the
Corner gun. The man never sleeps, although it's late.
He may well be around.
No to klopsik, że trafi na mnie. Ten jeden raz mógł przytulić misia, wsadzić kciuk w usta i udać się na małe rendezvous z dziadkiem piaskowym. What?
How did that happen? Oh, what a mess. Lucky I get plumber here this time of night.
Dzwoń po hydraulika. Nie chcę. Dobra. Takiego dalekiego heada to raczej nie wyciągnę.
Chociaż kto wie. Dobra. Dobra, ja sobie spróbuję właśnie z nad zasłony. A nie. Dobra. Okej. Czy mam ukraść jakieś tajne dane? Czy muszę coś zhakować? Jestem tak bardzo ciekaw. Okej. No to wyżej. Też widziałem świetny fanart a propos. Kiedy przejście misji po cichu jest opcjonalne i jeb ta scena z pierwszego Matrixa, co wchodzi do wieżowca uratować Morfeusza i jeb strzela we wszystkich. <laughs> To jest tak dobre. Pierwszy orgazm w kinie. No okej.
I don't remember the code to this door. How do I get through?
The memory of the code is still there, Mr. Black.
You just can't quite access it.
Explore your surroundings. The mind has funny ways of helping us recall.
Okej.
I don't understand.
You don't need to, Mr. Black. You just need to look around.
No i tu chyba wejdzie ten system, o którym myślałem. Tutaj nie. Myślę, że w 7. Dobra. No ale kod to nie będzie 7. Co mi się wydaje, że jeszcze minimum. No jest kod numer 7. Ale to nie wszystko. Sprawdźmy jeszcze te biura. 7, 5. 7, 5. Sugerujmy się też numerami biur. Czy tu są numery w stylu 1 to będzie 7 na ten. No nieważne, dobra, mamy 7, 5. Mamy 7, 5, o. 7, 5, 4.
Tu jeszcze mamy zdjęcie. Dziewiątkę. Ok. Chodźmy sobie teraz to wklepać. No proszę, są też obrazki po bokach. No to co? 7, 4, 9, 5. 7, 4, 9, 5. Nie. To spróbujmy 7, 9, 4. No tak, tak, Rojo, chciałeś. 7, 9, 4, 5. No. I się udało. Moi drodzy. A do czego był to kod? Co nas teraz czeka? Nie będziecie musieli długo czekać, bo już jutro o 18:00 kolejny odcinek z Get Even. O! Niech żyje klimat, serdeczna tarcza, trzymajcie się. Hejos!